W tym podcaście kilka słów na temat choroby Parkinsona. Opowiem Wam o tym, na czym ona polega, jakie są jej główne objawy, czego się możemy spodziewać, jakie są etapy choroby Parkinsona. Zatem jeżeli jesteś osobą, która choruje na tą ciężką chorobę, jeżeli jesteś opiekunem takiej osoby, ale też jeżeli boisz się, że zachorujesz na tą chorobę, to zachęcam Cię do tego, byś wysłuchał ten podcast do samego końca. Ja opowiem w nim właśnie to wszystko, o czym wcześniej wspomniałam. Zatem zachęcam do słuchania. Choroba Parkinsona jest schorzeniem dotyczącym ośrodkowego układu nerwowego. Jest to choroba postępująca, jest to choroba w procesie. Kiedy na nią zachorujemy, będzie ona wyglądała zupełnie inaczej niż wtedy, kiedy przestaniemy na nią chorować. Zapadalność na tą chorobę wzrasta wraz z wiekiem i warto o tym pamiętać. Im starsi jesteśmy, tym ta choroba występuje w społeczeństwie dużo częściej. W grupie osób pomiędzy pięćdziesiątym piątym a pięćdziesiątym dziewiątym rokiem życia dotyczy to ponad pół procenta osób, ale już y, kiedy myślimy o osobach powyżej sześćdziesiątego piątego roku życia, okazuje się, że ten procent, ten odsetek znacznie wzrasta. I tutaj mamy osoby aż dwa i pół procent, które chorują właśnie na chorobę Parkinsona po sześćdziesiątym piątym roku życia. Należy także pamiętać o tym, że choroba Parkinsona jest schorzeniem postępującym. Co to oznacza? Że w trakcie upływu lat, miesięcy choroba zmienia się, ona przybiera inne formy i o tych właśnie stadiach choroby Parkinsona chciałabym Ci teraz opowiedzieć. Pierwszy okres to jest okres prodromalny. Jest to początkowa faza choroby. Jest to etap, w którym nie występują ym, takie charakterystyczne zaburzenia ruchowe, z którymi możemy się zazwyczaj spotkać. Dlatego tak trudna jest diagnostyka we wczesnym etapie tej oto choroby, ponieważ właśnie objawy się nie istnieją, one się nie ujawniają. Zatem będzie nam bardzo, bardzo trudno dojść do tego, żeby właśnie zdiagnozować tą oto chorobę. U chorych mogą występować w tym właśnie pierwszym okresie zaburzenia węchu, problemy ze snem, jakieś zaburzenia nastroju i tyle. Zatem jest to bardzo, jeszcze raz powtarzam, trudne do wykrycia. Bardzo trudne jest zobaczyć, że zaczynamy chorować na chorobę Parkinsona w pierwszym etapie jej choroby. Kolejny etap choroby Parkinsona to etap, który nazywamy okresem ruchowym wczesnym. W tej fazie pojawiają się charakterystyczne dla choroby Parkinsona objawy ruchowe i na tym etapie bardzo często właśnie dokonywana jest diagnoza choroby. Ten czas, ten drugi okres, ta, ten drugi etap trwa około pięciu lat i nazywany jest miesiącem miodowym. Miesiąc miodowy to jest coś dobrego, pozytywnego, coś fantastycznego dla niektórych. I właśnie w tym etapie jest to czas, kiedy tak naprawdę my jesteśmy zadowoleni z tego, że tak to wygląda, że to nie jest nic strasznego, że właściwie choroba nas nie przytłacza, nas nie przytłoczyła. Po tym niestety etapie następuje etap kolejny. Miesiąc miodowy się kończy i co następuje dalej? Dalszy jest okres zaawansowany. Jest to etap, w którym mamy pogłębione zaburzenia ruchowe, mamy też gorszą odpowiedź na leczenie. Jest to etap, w którym właśnie miesiąc miodowy się skończył. Tutaj już dokonywane są różnego rodzaju, widzimy różnego rodzaju trudności, widzimy różnego rodzaju zaburzenia dodatkowe, głębsze, bardziej widoczne właśnie dla nas. Na tym etapie także pojawiają się różnego rodzaju trudności z utrzymywaniem równowagi, z chodzeniem, co sprzyja tak naprawdę upadkom, urazom. Pojawiają się ruchy dodatkowe, skurcze mięśni. Jest to etap, w którym leczenie, te przyjmowane dawki leków nie są wystarczające, gdzie widzimy, że to leczenie cały czas musi się wzmagać, musi być większe, ponieważ nie widzimy odpowiedzi organizmu na to wszystko, co mu proponujemy. Obok objawów dotyczących układu ruchu występują także zaburzenia psychiczne, w tym zaburzenia nastroju i zachowania.
Ostatni z etapów to etap mocno nasilonych objawów. Jak już sama nazwa wskazuje, tak naprawdę w tym etapie dzieje się bardzo dużo niedobrego dla chorego i dla jego y, funkcjonowania. W tym etapie właśnie chory często spędza już swój czas w łóżku lub też na wózku inwalidzkim. W tym etapie są bardzo silne zaburzenia ruchowe, sztywność mięśniowa. W znacznym stopniu ogranicza się ta funkcjonalność naszego pacjenta, funkcjonalność osoby chorej. Jest to etap ostatni choroby Parkinsona. Powiedzieliśmy sobie o etapach choroby Parkinsona, ale tak naprawdę nie powiedzieliśmy sobie o tych podstawowych objawach, o tych objawach najczęstszych zaburzeń w przebiegu choroby Parkinsona. To wszystko od czegoś się zaczyna. To wszystko ma jakiś swój początek. I właśnie tutaj pierwszy objaw choroby Parkinsona to drżenie spoczynkowe. W początkowej fazie tej choroby drżenie dotyczy zazwyczaj jednej kończyny górnej. Później pojawia się także po stronie przeciwnej. Natomiast zaczyna się wszystko od drżenia rąk właśnie u jednej z kończyn. Drugi objaw to sztywność mięśniowa. To tak jakbyśmy się mocno, mocno spieli i napieli i spróbowali mocno zacisnąć nasze dłonie. Mocno spróbuj teraz w tej chwili właśnie, kiedy tego słuchasz, mocno napiąć pięści, zgiąć pięści. To właśnie takiego wysiłku, takiego napięcia mięśniowego możemy doświadczać właśnie w chorobie Parkinsona. Ta sztywność mięśniowa dotyczy całego organizmu. Nie jesteśmy już tak elastyczni, nie jesteśmy w stanie wykonywać pewnych ruchów w taki łagodny i delikatny sposób, a odbywa się ten ruch właśnie nieco inaczej. Jest on trochę skrępowany poprzez właśnie sztywność mięśniową, jakiej możemy doświadczać. Kolejny objaw to spowolnienie ruchowe. Nie mamy już nie dość, że elastycznych ruchów, to jeszcze właśnie nasze ruchy są wolniejsze, są spowolnione. To, to tak jakbyśmy chcieli iść o jedno tempo wolniej niż chodzimy zazwyczaj. Spróbuj tak się przejść, spróbuj tak chodzić przez jakiś dłuższy czas. Jest to utrudnienie dla całego organizmu. Jest to jakiś taki problem, z którym musi zmagać się osoba chora na Parkinsona. I ostatni z tych kluczowych objawów to zaburzenia postawy i trudność w utrzymaniu równowagi. Te dwa elementy powodują, że często osoby chore na Parkinsona mogą się przewracać. Musimy tutaj pamiętać o tym, by usuwać zagrożenia, które są w mieszkaniu osoby chorej, czyli wystające kontakty, jakieś kable, które gdzieś się plączą pod nogami, dywaniki, dywany. To wszystko, różnego rodzaju właśnie różnice w poziomach, które są w mieszkaniu czy też w domu osoby chorej, to wszystko powinniśmy usuwać, zabezpieczać lub też jakoś pokazywać, by chory właśnie nie potknął się, by się nie przewrócił. Poprzez to, że ma trudności z utrzymywaniem równowagi, bardzo często delikatne potknięcie się może spowodować upadek i musimy o tym pamiętać. Właśnie brak równowagi jest bardzo częsty w chorobie Parkinsona, zatem musimy na to zwrócić szczególną uwagę. Chciałabym w tym punkcie opowiedzieć Ci trochę o leczeniu choroby Parkinsona. Zazwyczaj jest to lekoterapia, czyli bazuje się na podawaniu po prostu leków. Można przeprowadzać różnego rodzaju operacje chirurgiczne. Natomiast to, co tak naprawdę najważniejsze, to ogólnie nazywając, jest to rehabilitacja w chorobie Parkinsona. Tutaj musimy pamiętać o tym, by ćwiczyć z osobą chorą właśnie równowagę, by starać się rozluźniać napięte mięśnie, by starać się pracować na motoryce małej, czyli przekładaniu na przykład ziarenek, pracy z ręką, rysowaniu, wykonywaniu czynności manualnych. To jest bardzo pomocne właśnie w pracy z osobą chorą na, na Parkinsona. Musimy także pamiętać o tym, by osoba chora miała możliwość wychodzenia na zewnątrz, by miała możliwość zaczerpnięcia świeżego powietrza. Przebywanie w ogóle na świeżym powietrzu dla każdego z nas jest czymś zbawiennym, a dla osoby chorej tym bardziej. Zatem nie zapominajmy o tym, nie ograniczajmy osoby chorej, wręcz przeciwnie, starajmy jej się, jeżeli mamy tylko takie możliwości, starajmy się przekraczać pewne granice, które choroba tak naprawdę na nas stawia. Starajmy się właśnie wykorzystywać przestrzeń, jaką mamy, wykorzystywać miejsce, w którym osoba chora się znajduje, tak by móc ją wspomóc. Co więcej, aktywność fizyczna na świeżym powietrzu, jak się podejrzewa, bo prowadzone są badania właśnie w tym kierunku, podejrzewa się, że dzięki temu, że osoba chora na Parkinsona wychodzi na świeże powietrze i uprawia aktywność fizyczną właśnie na świeżym powietrzu, właśnie to powoduje zmianę w, zmiany w naszym mózgu. Ta neuroplastyczność, którą każdy z nas ma, czyli plastyczny mózg, moglibyśmy tak powiedzieć, gwarantuje nam to, że nasze nawyki, nasze przyzwyczajenia, nasze dobre jakieś właśnie takie nawyki, dobra aktywność fizyczna może spowolnić chorobę Parkinsona. Co więcej, może spowodować, że niektóre z zaburzeń, które występują w tej chorobie, nigdy się nie pojawią u chorego. Dzięki temu właśnie, że systematycznie będziemy ćwiczyć na świeżym powietrzu. Co więcej, pozostaje mi tylko powiedzieć i zachęcić Was wszystkich, niezależnie od tego, czy jesteśmy osobami zdrowymi, czy jesteśmy osobami chorymi, to zachęcam każdego z nas do tego, by dzisiaj podjął jakąś aktywność fizyczną. Spróbujmy nie zwracać uwagi na, uwagi na pogodę, spróbujmy nie zwracać uwagi na to, gdzie się teraz znajdujemy, ale w miejscu, w którym jesteśmy, siedząc, stojąc, leżąc, jesteśmy w stanie wykonać z całą pewnością ruchy, które spowodują, że trochę się zmęczymy. Podnieść kilkanaście razy ręce do góry, przeciągnąć się, rozciągnąć, trochę powyginać nogi, pokręcić głową. To wszystko jesteśmy w stanie zrobić, a to wszystko możemy zaliczyć do aktywności fizycznej. Zatem zachęcam Ciebie, siebie, każdego do tego właśnie, by taką aktywność fizyczną dziś właśnie podjął. Walczmy już teraz z tym, byśmy byli zdrowi. Walczmy o nasze zdrowie już dziś, byśmy jutro mogli sobie powiedzieć: zrobiłem wszystko, by być osobą zdrową. Jeżeli podobał Ci się ten podcast, zachęcam do łapki w górę, zachęcam do wciśnięcia przycisku subskrybuj, zachęcam do tego, byś był ze mną codziennie, byś był ze mną zawsze, właśnie poprzez subskrypcję, która jest bezpłatna. Zachęcam Cię także do odwiedzenia mojej strony czas myślnik seniora kropka p l, gdzie znajdziesz różnego rodzaju pomoce w formie książek, ćwiczeniówek do pracy z osobami starszymi, ale jeżeli chcesz, to możesz także skorzystać z moich szkoleń w akademia myślnik czas myślnik seniora kropka p l. Właśnie takie szkolenia znajdziesz. Znajdziesz szkolenia, w których dowiesz się, jak pracować z osobami starszymi, co im proponować, w jaki sposób działać, jak planować zajęcia dla seniorów. Także myślę, że znajdziesz coś na pewno dla siebie. Pozdrawiam Cię bardzo serdecznie, życzę Ci dobrego dnia i pamiętaj o aktywności fizycznej, którą dziś Ci proponuję. Pozdrawiam serdecznie, Małgorzata Kospin.